Dzień dobry Państwu. Kłania się Chełm YouTube'a. Dzisiaj mamy 21 czerwca, piątek. Popatrzcie na boisko tylko. Gdzie jest niebo pochmurne. Chwilkę poglądajmy. Tam na górze leci samolot, może troszeczkę przybliżę. Troszeczkę go widzicie. No słabo, ale widać. Pozdrawiam moich fanów. To jest boisko tutaj na Żółtańcach. Poglądajmy chwilę. Ja tak delikatnie przyjadę. Przylecę. Tam jest lasek, ktoś się buduje też w lasku. I tam ktoś dom sobie stawia. Przebyśmy trochę. Widzicie. Będzie warto wspominać sobie w zimie. Teraz jest 35 stopni w cieniu. Na plusie. Tu są ławki. Tu można sobie kocyk rozłożyć, można sobie posiedzieć. I nawet można sobie zrobić ten, jak to się ognisko tutaj. No i tyle wam chciałem powiedzieć. Jeszcze raz przelecimy przez to boisko. <clears throat> A tam jest parking nowy zrobiony dla samochodów. Po WC. Popatrzmy jeszcze chwilę. Dużo jest dzisiaj samochodów. 21 w piątek 2019 roku. Tego nie zapomnimy do końca życia. To będzie na YouTubie. Dopóki YouTube'a nie powinna nic zmieniać w ogóle ustawień. Powinny być filmy do końca życia dostępne dla nowego pokolenia. Pozdrawiamy też YouTube'a. YouTube'a, nie zmieniajcie kanałów i nie róbcie żadnych zmian. Niech nowe pokolenie ogląda, bo może za 10-20 lat się tutaj zmieni coś. I zapraszamy też na dożynki na dożynki też gminne zapraszamy pod koniec sierpnia, chyba 30. Zapraszamy serdecznie na dożynki. To chyba wypadnie niedziela, nie wiem dokładnie, sobie sprawdźcie. Zapraszam też na gminę Chełm, żebyście odwiedzali i zobaczcie, kiedy będą dożynki gminne. Pozdrawiam, życzę miłego dnia. Do widzenia. Popatrzcie jeszcze na niebo, jak jest niebo. Niby ma być burza dzisiaj, ale to jeszcze nie wiadomo. Darmo stoi to boisko jeszcze, powiem wam. To powinni dzieci grać już w piłkę codziennie. A teraz mają inne rozrywki, internet i inne rzeczy. Dziękuję za uwagę. Do widzenia. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam wszystkich z całej Polski. Cześć.